Cześć, z tej strony Karol Bocian. Zróbmy sobie jeszcze szybką poradę od Bubble z tym, jak rozgrupować elementy. Jest to dosyć proste, czasami okazuje się też przydatne. Przejdźmy zatem do nowej stronki, zróbmy sobie nową stronę test, abyśmy na czysto wszystko zrobili. Grupowanie elementów było już w innym filmiku, ale zrobimy to jeszcze raz, bo jest nam teraz bardzo potrzebne, więc dodajmy sobie nowy tekst, schowajmy to, dodajmy sobie jakiś przycisk, dodajmy jeszcze jakiś inny tekst. OK. Żeby to zgrupować, zaznaczmy te wszystkie elementy i kliknijmy Group Elements in a Group. OK, zobaczcie, mamy jedną dużą grupę. Teraz możemy sobie rozgrupować te elementy, zaznaczać je wszystkie kontrolem lub shiftem i kliknąć prawym na to i tutaj wybrać Ungroup These Elements lub wybrać tutaj w Arrange Ungroup These Elements. I zobaczcie, mamy te elementy rozdzielone, został nam kontenerek z grupą, który wcześniej połączył to wszystko w grupę i te pojedyncze już elementy znowu. Więc jeszcze jedną rzecz możemy zrobić, mianowicie zróbmy jeszcze raz grupę i nie musimy wszystkich oddzielnie wydzielać, ale na przykład mamy sobie fajną grupę, ale nie podoba nam się ten przycisk, możemy go zaznaczyć i tylko jego usunąć, albo ten przycisk jest na tyle fajny jednak, że chcemy go przesunąć w inne miejsce, więc możemy z tej całej naszej grupy zaznaczyć tylko ten przycisk i jego z tej grupy wyciągnąć, więc zaznaczamy tylko przycisk Ungroup These Elements i mamy już grupkę i wolny przycisk, który sobie możemy przesunąć gdzieś do innego miejsca i wrzucić w inną grupę. To tyle na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę. Zapraszam do kolejnego materiału. Hej!